Hej! Z tej strony Amigo. W tym filmiku pokażę Wam pet shopy i inne prezenty, które dostałam dzisiaj na urodziny. Pierwszym pet shopem, którego dostałam, jest ten oto pies. Pies ten nazywa się Dino Wooferman, czy jakoś tam, nie wiem, jak to w sumie przeczytać. Tak na tej kartce pisze, z tego zestawu dali. W sumie jest bardzo moim zdaniem podobny do Scooby-Doo, jak zmienił kolor. Ale tak to w sumie śmiesznie wygląda przez tą obniżającą się brew na prawym oku. Mówię prawe od tej strony, nie? Nie od tej. W sumie tak to lewym. Dobra, w sumie wiadomo, gdzie się obniża. No w sumie jest fajny. Co ja mam innego tutaj powiedzieć w ogóle? Drugim pet shopem, którego dostałam, jest ta oto małpa. Jest to małpa o imieniu i nazwisku. W sumie nie ma imienia i nazwiska w sumie. Banana Babako. Nie wiem czemu, dlaczego, o co chodzi, ale to, że to małpa, nie wiem, czy trzeba ją nazywać bananem. To chyba jest nazwisko. Ona jest dziwna. Tak łapę podaje, jakby cześć chciała dać. Dawaj, cześć. Jo. Jolo. Bez sensu. Też ma tak samo jak tamto takie kod. Przerażające jest. Boję się jej. Jest takie... Tak patrzę, jakby normalnie jakiś potwór to był, czy coś. A siedzi to normalnie jak leń. No jak na urodzinach. Wszyscy tak siedzą na urodzinach. Klapnę sobie i będę tak siedzieć. A to tak w sumie nic mi nie przypomina. Przypomina mi lenia na urodziny. Trzecim pet shopem jest żółty jeleń. Jest to jeleń o imieniu Aria Swift Brook.
W sumie ostatnio te pet shopy nazywają imionami i nazwiskami. Ciekawe, czemu wcześniej tak nie było? Trzeba było samemu wymyślić. W sumie ten jeleń jest żółty. I fajny. Normalnie jak koń. Znaczy, no, z czym mi się kojarzy jeleń z koniem? Taki, no koń, no. No, no. Podobnie stoi. W sumie tak samo praktycznie. Podejrzane. W sumie to pokazałam zebra, nie konia. Ale zebra i koń to prawie to samo, jeżeli chodzi o kształt. W sumie jest najładniejszy. Ona. Kurczę, pomyliłam się. A śmiesznie wygląda. Mają numery seryjne, żeby w sumie wszyscy mogli wiedzieć, kto to. What? W sumie kojarzy mi się z Bambi. Ciekawe dlaczego, ale to jest sarna bardziej. Ale ma rogi, może jeleń. Nie wiem, nie znam się na zwierzęta. Już mam dziurę w uchu. Ale to jest smutne, jak robią te dziury. Creepy to jest. I to bardzo creepy. W sumie to był cały zestaw, jeżeli chodzi o pet shopy. Teraz akcesoria. Pierwszym akcesorium są te oto morskie okulary. No morskie, no kolor morski. No i w sumie nie są takie jak rozciągliwe, jak te, co zawsze były, ale też się nadają na short haira. Ale chyba na collie nie, ale nie wiem. W sumie nie sprawdzałam na collie, tylko na short hairy. Bardzo ładnie prezentują się na short hairze. I o to chodzi, nie spadają jak tamte. <laughs> Trzeba było gumki tam zakładać. A te idealnie pasują i nie spadają w ogóle. Tylko mam obawy, że się ułamią, no ale wątpię. Drugim akcesorium jest ten tort. Krzywy, ale jest. Dziurę ma w środku. Ja stawiałam na to to, bo to wygląda, jakby to miało na tym być. No, w sumie to chyba jest razem. Dla mnie to będzie razem, bo w sumie nie wiem, czy to ma być osobno. Ale ładnie to się prezentuje. Trzecim akcesorium jest prezent krzywy, ale jest. Co z tego? Tak samo czwarte akcesoria też jest prezentem krzywym, ale jest.
To są takie tabliczki. Są to tabliczki do rozmów, można je zamieniać, tylko jelonek, sarenka, nie wiem co to. Nie może tego, ponieważ nie ma takiej dziurki w mózgu, w głowie. Oni mogą, tutaj te akcesoria można wyjmować, przekładać, przyczepiać do tych dziurek, co mają, na przykład w uszach, czy w tym wypadku w ogonie. W sumie to jest fajne, bo rozmawiają ze sobą, a w sumie to nie rozmawiają ze sobą. Są cicho, a na jednej serduszko i jakiś chyba owoc, a na drugim to jest kwiatek i taki gwizdek na urodzinowy. O, o, o. Hej gościu, o czym myślisz? Nie widać? Jeszcze są takie oto naklejki z jelonkiem i z tym pieskiem. W sumie niepodobne do siebie, ale okej. I fajnie można je gdzieś nakleić, na przykład na te tabliczki rozmów. Albo gdzie indziej. Był to zestaw Park Party. To jest taki parkowa impreza. No takie urodziny w parku. W sumie fajny tytuł. Są one z takiego zielonego listka. Nie wiem w ogóle o co chodzi. I tam jest duży, tam jakiś hydrant nawet jest. Życie hydrantowe. To był zestaw urodzinowy w parku, impreza w parku. Teraz zajmiemy się paczką od Leny LPS, która wysłała mi coś, prezent na urodziny. Zaczynajmy. Pierwsze, co dostałam, to tego oto królika. Królik ten jest z zestawu walentynkowego. Jeszcze nie oczywiście, tylko tego dostałam króliczka z serduszkami. Wszędzie, wszędzie, wszędzie serduszka. Taki miłosny. To nie luty. To nie są walentynki. Czemu dostałam królika walentynkowego? Ale jest w sumie słodki. Mało mam takich króliczków. Są chyba tylko dwa. Albo jeden.
Boże. Co za siara. Ale w sumie cieszę się z niego. Jest uroczy. Drugą rzeczą, którą dostałam, to przypinka z Ichigo z anime Bleach. Bardzo go lubię. W sumie moja ulubiona postać. Tak można to powiedzieć. No i cieszę się z tego, że go dostałam. Jo. Dostałam również drugą przypinkę przedstawiającą Kuroko z Kuroko no Basket. Lubię go ze względu na koszykówkę, ale też nie tylko, ma niebieskie włosy i jest super, po prostu super. Nic innego nie mogę powiedzieć, ponieważ jest po prostu super. Koniec. Do widzenia. <laughs> Dostałam również kartki urodzinowe, ale nie chcę się ich pokazywać. Też dostałam słodycze, też bym pokazała, ale reklama. A tak to w sumie już raczej nic więcej nie dostałam. A! Super! Jestem głupia. Dostałam klawiaturę. I o tym zapomniałam, a to była najważniejsza rzecz, którą dostałam. Kocham moją amerykańską klawiaturę. Dlaczego ja o niej zapomniałam? Dlaczego? To jest nielogiczne. Why? Znałam się już. W sumie nic więcej nie dostałam. Oprócz papieru toaletowego, ręcznika kuchennego, nie papier toaletowy. To po prostu była ochrona przed paczką. Co z tego? I tak, papier toaletowy. Przydał się do wycierania kurzy. No to w sumie to pa. Skończyłam już wszystko mówić, już mi się mówić nie chce, bo już mi zaczyna gardło boleć. I takie jest to życie, jak się cały czas mówi i mówi, a potem cię gardło boli, łapiesz anginy i chorujesz, i leżysz w łóżku przez całe swoje życie. Na przykład 2 tygodnie, jak ja to mam. Co za głupota. No dobra. Jo. Pa, pa. I do widzenia.